Pirat, gdzie one mogą być? Gdzie są nasze dzieci? Penelope, ja naprawdę nie mam pojęcia. Trzeba się na spokojnie zastanowić, naprawdę. Co my teraz mamy robić? To co robimy? Za dwie godziny zacznie się ściemniać i będziemy musieli iść spać. Więc niech to będzie coś fajnego. Właśnie. No dobra, nie wiem. Może skoki przez przeszkody? E, to już było. Weź coś ciekawszego. Hej, dzieciaki, nudzicie się? Trochę tak. A pan to kto? Jestem znajomym waszych rodziców. Ej, może chcielibyście zagrać w chowanego? Całkiem niezła myśl. No. Okej, w takim razie podzielcie się na grupy. Ty go znasz? Nie. To niby skąd możemy wiedzieć, że jest znajomym naszych rodziców? Oj, błagam cię, mała. A niby kim innym ma być? No dobrze, jesteśmy już podzieleni, ale mamy jeden problem. Przecież jest nas nieparzyście. W tamtej grupie jest Mamba, Tequila, Volt, Tori i Pianka. Jest ich piątka, a w naszej jest Islandia, Perła, Mała i ja, czyli czwórka. Brakuje nam jednej osoby. Dobrze, w takim razie do was dojdę ja. Ej, to niesprawiedliwe. Jak to nie? Przecież was jest piątka, nas czwórka. Spokojnie. W następnej turze zamienię się grupami, okej? Nie woli być pan teraz z dorosłymi? Nie, takie imprezy zupełnie mnie nudzą. To co? My jesteśmy grupa uciekająca. Wy tu zostańcie i liczcie do stu. Tylko nie oszukujcie przypadkiem. No jasne, że nie będziemy oszukiwać. Akurat. Chodźcie szybko. Może schowiemy się w stajni? Nie, to jest zbyt proste. Słońce już zachodzi. Może powinniśmy już pójść do rodziców. Oni się tam świetnie bawią, co im będziemy przeszkadzać? Ech, no dobra. Chyba znalazłem to, o co nam chodziło. Co wy na to? Super miejsce na skrytkę. Ale nie jak pick-up będzie otwarty. Musiałby nas ktoś zamknąć od zewnątrz. Ach, no trudno, ja się poświęcę. Wchodźcie do środka, ja was zamknę, a potem schowam się gdzieś tak, żeby mnie nie znaleźli. Tutaj nigdy was nie znajdą. Trzymajcie za mnie kopytka, żebym mógł się gdzieś dobrze schować.
Powodzenia! Nie wierzę, daliśmy się zamknąć jakiemuś obcemu gościowi w pick-upie. Oj weź mała, przecież to dla zabawy jest. Szybko, chodźcie, nie możemy przegrać. A co pan tutaj robi? Ha, jest! Znaleźliśmy pana! Złapany, złapany! Ci, ci, cicho, cicho. Chcę wam pomóc. Jak to pomóc? Przecież to wbrew zasadom. No właśnie! Spokojnie, słuchajcie. One schowały się w takim miejscu, że w życiu byście ich nie znaleźli, a ja wam mogę pomóc. I zrobimy to tak, żeby nikt nie ucierpiał. One się nie dowiedzą, że je zdradziłem i że wy mieliście małą pomoc ode mnie. Co wy na to? No nie wiem, mieliśmy uczciwie grać. Ale no dobra. Tam daleko za stajnią stoi pick-up. Schowały się w środku. Sam je tam zamknąłem i powiedziałem im, że się schowam, żebyście wy mnie nie znalazły. Ja go otworzę, a wtedy wy tam wejdziecie i krzykniecie mam was! Czy coś w tym stylu. I ja się ukryję, żeby, wiecie, nie znalazły mnie. Powiecie, że mi się znudziło i poszedłem do rodziców waszych. Co wy na to? A więc zaczynamy. Mamy was! I co? Nie dałyście się tak łatwo, co? Ale my i tak was znalazłyśmy. Właśnie. Ech, no dobra. Ej, ale po co tu wchodzicie? Chcemy zobaczyć, jak jest w środku. Nigdy nie byłem w takim autku. Ej, lepiej nas wypuśćcie stąd. Poczekaj, my też chcemy zobaczyć, ale tu nie ma nic do oglądania. Właśnie, że jest. Nie, nie ma. Ej! To pan? Co pan z nami zrobił? Niech nas pan wypuści. Właśnie, niech nas pan wypuści. Moi drodzy, czas na małą wycieczkę. Pa, pa. Ej, niech nas pan wypuści. Czy mi się wydaje, czy właśnie auto ruszyło? Ruszyło, nie! Z góry uprzedzam, żebyście przypadkiem nie uciekali, bo cały teren jest ogrodzony dużym murem. O, no nareszcie, ale tu było ciasno. Zaczekajcie tu. Co to za miejsce? To chyba czyjś dom. Pewnie tego konia z obrazu. Tego, co nas porwał. Nie, nas porwał inny. Cisza! Chodźcie za mną.
Ech, co to ma być? Nie wiem, czy pan zauważył, ale jest mokro na dworze. Jak mieliśmy nie wnieść błota? Właśnie. Dzieci. Na pewno wszystkie zebrałeś? Tak jest, co do jednego. Zaprowadź je, wiesz gdzie. A potem umyj podłogę, bo wygląda to strasznie. Tak jest, już się robi. Zaraz, co to ma być? Co pan chce z nami zrobić? Jesteście mi do czegoś potrzebni. A teraz sio, zabierz te dzieci. Chodźcie. I pamiętaj o podłodze. Coś czułam, że właśnie tak to się skończy. Chcesz zwalić na mnie, że to niby moja wina, tak? Nie powiedziałam, że twoja, tylko... Jasne, jasne, ja już dobrze wiem. Dobra, weźcie się już uspokójcie. Nasi rodzice nie pozwolą, żeby nam się coś stało. Już się coś stało. Ech. No, cisza, spokój. Ech, no nareszcie mam was wszystkich. Serio pan myśli, że nasi rodzice w ogóle się nami nie zainteresują? Że nie będą nas szukać? Na pewno zaraz tutaj przyjdą, skopią panu tyłek i wyjdziemy stąd. <laughs> Bardzo śmieszne, Perła, bo chyba tak masz na imię, co nie? A w ogóle, wiesz, że twój tata już tu z nami jest? Co? Jak to? Hmm, pięknie i czysto. Idealnie.